Piąte liceum w Tarnowie wyszło z inicjatywą marszu przeciwko chłoniakowi, śmiertelnej odmianie raka. Uczniowie w ramach ogólnopolskiej akcji Mam haka na raka spacerowali ulicami miasta, zachęcając ludzi do profilaktycznych badań. O akcji opowiadała nam koordynatorka projektu Aldona Czernecka-Mitera.
Nasza szkoła przystąpiła po raz kolejny do akcji Mam haka na raka. Jest to akcja, która promuje przede wszystkim zdrowie. Mamy tutaj przedstawicielkę grupy Fortes, grupy, która właśnie została powołana na czas trwania akcji.
Do inicjatywy włączyło się także siódme liceum ogólnokształcące. Podobnie jak ich koledzy i koleżanki, manifestowali na ulicach Tarnowa zdrowy tryb życia i dbałość o zdrowie. Spytaliśmy ich o cel marszu.
Akcja ma na celu propagowanie badań profilaktycznych przeciwko chłoniakowi. Chcemy zachęcić tarnowian do wykonywania takich badań w momencie, kiedy zauważą jakieś niebezpieczne u siebie objawy, które mogą oznaczać faktycznie wystąpienie chorób nowotworowych. No najważniejsza na pewno profilaktyka. Musimy dbać o swój styl życia, musimy dbać o zdrowie, musimy nie lekceważyć wszystkich możliwych objawów.
Jest to program, w którym młodzi ludzie organizują happeningi, różnego rodzaju marsze oraz wywiady, lekcje z ludźmi na temat chłoniaka.
Na celu mamy zachęcenie ludzi do badań. To na pewno skłonienie każdego, żeby po prostu walczył z tym, żeby nikt się nie poddawał przeciwko rakowi i na pewno, żeby badał się regularnie.
Chcemy zachęcić ich do badań profilaktycznych przeciwko chorobie nowotworowej, takim jakim jest właśnie chłoniak. W tym roku ta ogólnopolska akcja Mam haka na raka zajmuje się właśnie chłoniakiem. Jest to nowotwór układu limfatycznego, polega na niepoprawnym wzroście tych komórek układu limfatycznego. No, jest to dość ciężka choroba do wyleczenia, ale możemy ją wyleczyć, jeżeli wcześniej wykonamy badania profilaktyczne, do których bardzo zachęcamy.
Oprócz edukacyjnego dla społeczeństwa manifestu, licealiści zbierali także podpisy w celu prowadzenia bezpłatnych ogólnopolskich badań profilaktycznych.
Chcemy zachęcić ich do badań profilaktycznych przeciwko chorobie nowotworowej, takim jakim jest właśnie chłoniak. W tym roku ta ogólnopolska akcja Mam haka na raka zajmuje się właśnie chłoniakiem. Jest to nowotwór układu limfatycznego, polega na niepoprawnym wzroście tych komórek układu limfatycznego. No, jest to dość ciężka choroba do wyleczenia, ale możemy ją wyleczyć, jeżeli wcześniej wykonamy badania profilaktyczne, do których bardzo zachęcamy.
Z pomysłu zaczerpnęła również młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego, która cały czas w miarę możliwości organizuje happeningi edukacyjne. Ich także zapytaliśmy o cel ich działań.
Nasza szkoła organizuje Dni Zdrowia, podczas których staramy się walczyć z wszelkimi nowotworami. Dlatego organizujemy Dni Zdrowia. Można w tym czasie zmierzyć sobie ciśnienie, zbadać krew lub zmierzyć BMI. Pozwoli to na szybsze zdiagnozowanie choroby.
Super.
No i też robiłyśmy prezentację na temat ogólnego raka i raka piersi. Jak wiadomo, powinniśmy się często badać, żeby zapobiec chorobie. No na pewno należy się badać.
Podczas Dni Zdrowia, które organizuje Szkolne Koło PCK, staramy szerzyć się wiadomości na temat chorób i zdrowia na auli szkolnej, gdzie wszyscy uczniowie zbierają się i po prostu propagujemy ten zdrowy tryb życia i pokazujemy, jak walczyć z wszystkimi chorobami.
Chcieliśmy także sprawdzić, czy mimo nagłośnienia sprawy choroby, jaką jest chłoniak, społeczeństwo jest wystarczająco poinformowane w tej kwestii. Jak się okazało, nie zawiedliśmy się. Co to jest chłoniak?
Chłoniak to jest taka choroba właśnie, zakażona może być. I oprócz tego może być po prostu nieuleczalna choroba.
Czyli ma to związek z rakiem, jak pani myśli?
Z rakiem.
Z rakiem jednak.
Tak, tak, tak. Nowotworami. Bo każdy ma. Można tak powiedzieć. Każdy ma raka w sobie, załóżmy.
Akcja ta świadczy o braku obojętności wśród młodych ludzi. Cieszymy się, że w taki sposób podchodzą do tego tematu. Mamy też głęboką nadzieję, że swoimi działaniami dorzucili dużą cegiełkę do zmniejszenia zachorowalności na raka.